Dzień dobry. Do sprzedania Volkswagen Passat z dwa tysiące dwudziestego roku w wersji wyposażeniowej Elegance z silnikiem dwulitrowym, dwulitrowa benzyna o mocy dwustu siedemdziesięciu dwóch koni z napędem cztery na cztery, czyli four motion. Samochód w bardzo bogatym wyposażeniu. Lampy I Q Light, osiemnastocalowe felgi, fabrycznie przyciemnione szyby, jasna, skórzana tapicerka, fotele przednie podgrzewane i wentylowane, trzystrefowa klimatyzacja, aktywny tempomat, kamera asystentów, czytanie znaków, lane assist, front assist. Tych asystentów jest naprawdę sporo. Samochód ma również składany elektrycznie hak. Samochód jest bezwypadkowy, cały w fabrycznym lakierze. Samochód pochodzi z polskiego salonu, pierwszy właściciel, faktura V A T dwadzieścia trzy procent. Spójrzmy sobie, jak wygląda środek. Widoczny Virtual Cockpit. Fotele są z pamięcią, elektrycznie ustawiane, z masażami, tryby jazdy, adaptacyjne zawieszenie, asystenci parkowania, klimatyzowany schowek. Tapicerka bardzo ładnie się komponuje, tutaj z ciemnymi wstawkami. Tapicerka jest czysta, ładna, niezniszczona. Samochód ma niecałe sto pięć tysięcy przebiegu i prezentuje się fenomenalnie zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz. Podłokietnik z uchwytami na kubki, Tunel środkowy na jakieś dłuższe gabaryty. Fotele są składane, oparcia. Możemy sobie coś dłuższego przewieźć. Izofiksy. Dodatkowy uchwyt do fotelików. Elektrycznie sterowana klapa bagażnika. Pełnowymiarowe koło zapasowe. Także oczywiście felga w takim samym rozmiarze co na samochodzie, taki sam wzór. Także zapraszam do oglądania jazdy testowej oraz zakupu. Pozdrawiam.